No, witamy tu wszystkich. Chcieliśmy wam złożyć serdeczne życzenia wielkanocne, żebyście się najedli dużo jajek.
No, dużo słodkości wiedzieli będą.
No. No i śmigus dygus, żebyście nie byli oblani za mocno, bo to będzie całe ubranie mokre. No i co mam powiedzieć, no my akurat jesteśmy sobie, widzicie sobie, zaraz wam pokażę. Nad wodą jesteśmy sobie dzisiaj. Sobie tak siedzimy, bo ładna pogoda. Po, już byliśmy w kościele, poświęcić jajeczka. Standardowo. No i kobra coś nie może odpalić papieroska, ale już odpaliła. Odpaliła?
Tak.
O, no właśnie. I słuchajcie, teraz takie mam do was y, y, pytanie. Co to było? A, już wiem. Y, czy wam się podobało filmik, co byliśmy na live'ie wczoraj, wieczorem, w nocy już prawie? Czy wam się to w ogóle podobało? Czy po prostu coś trzeba zmieniać tak, żeby był z humorem, no takie, coś takiego właśnie typu.
Czy coś takiego.
Jak tak, to piszcie, piszcie na, pod filmikami komentarze.
Pier.
Będziemy, będziemy się starać to trochę, i, jak to powiedzieć, moc, e, różne tematy.
No tak.